Cześć, dzień dobry. Ostatnio zastanawiam się nad tym, czy 2020 rok leci sobie z nami w kulki. Czy już teraz możemy spisać go na straty? A jeśli nie jest on taki zły, to dlaczego myślimy o nim w taki sposób? Dzisiaj będzie trochę o wydarzeniach z ostatnich dni, o memach i o błędach poznawczych. Zapraszam do oglądania. Niewątpliwym podłożem takiego myślenia, że 2020 rok ma jakiś problem, są tak naprawdę wydarzenia ostatnich miesięcy. Jakby nie patrzeć, 2020 rok rozpoczął się od wizji wojny pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Iranem. Dalsze wydarzenia, w tym pandemia koronawirusa, której nie dało się przeoczyć, czy pożary w Australii albo rekordowe opady deszczu w Brazylii, czy nawet wydarzenia ostatnich dni, susza w Polsce w związku z tym pożaru w Biebrzańskim Parku Narodowym, pożary w Czarnobylu, podejrzenia radioaktywnej chmury nad Polską, nie do końca mające jakiekolwiek podstawy naukowe, no i wydarzenia sprzed kilku dni, jeszcze niepotwierdzone, no bo informacje z niektórych krajów ciężko jest potwierdzić, a są to informacje o prawdopodobnej śmierci Kim Jong-una, czy jakkolwiek jego imię się wymawia. Wiecie, o kogo chodzi. Także patrząc globalnie na te wydarzenia i na to, jakich jest ich natężenie w ciągu ostatnich 3-4 miesięcy, nie trudno jest zacząć produkować w głowie pewnego rodzaju myśli, jakoby z tym 2020 rokiem nie wszystko było okej. Dodatkowo wszystko, co produkuje się w naszej głowie, jest pogłębiane przez ilość artykułów, które powstają w zastraszającym tempie, przez ilość wiadomości, których większość już nic nie wnosi, bo wszystko zostało powiedziane. I gdy patrzymy na to w takim nadmiarze i w takim skumulowanym istnieniu, no to pozytywne myśli mogą nas powoli opuszczać. Zresztą spójrzmy na to też z innej strony. Wiadomości wiadomościami, a warto jest również spojrzeć na to, jak my, albo przynajmniej część internetów na nie odpowiada. I tak przeglądając właśnie internety, zastanawiałam się nad tym, w jaki sposób można to zweryfikować i doszłam do wniosku, że najlepszą, przynajmniej w jakimś stopniu, formą weryfikacji tego, co społeczeństwo myśli i uważa na temat aktualnej sytuacji na świecie, są memy. Memy niekoniecznie muszą być źródłem super najlepszych informacji z internetu, natomiast według Wikipedii są one gatunkiem wypowiedzi internetowej. I według tego, co ja sama zaobserwowałam, naprawdę są one formą pewnego rodzaju przekazu naszych emocji, naszych myśli, naszych oczekiwań, planów, zachowań, naszego humoru. W sposób dosyć ironiczny, zabawny, śmieszny albo niekoniecznie śmieszny. Także gdy patrzymy na to, co się dzieje i na to, jaką tendencję memową przyjęły internety ostatnich dni, i tak celowo mówię internety, dlatego że to są internety, to nie jest internet, memy to jest jakby fala internetów.
No ale jakby patrząc na to wszystko, co się w tych memach dzieje, no też nie trudno jest zauważyć, że powstał pewnego rodzaju trend, nie wiem, wyśmiewania się z tego roku, podsumowywania jego wydarzeń w dosyć specyficzny sposób, czy zastanowienia się, co jeszcze on przyniesie i czy nie będzie to koniec świata, apokalipsa zombie, gwiazda śmierci na niebie w najbliższym czasie zamiast księżyca. Nie wiem, nie wiem, dużo, dużo różnych rzeczy, zresztą zobaczcie sami. Zawędrowałam na koniec internetów po te memy, także mam nadzieję, że to docenicie. No, ale żarty żartami, memy memami, to co myślę, że jeszcze bardziej, tak dosadnie najbardziej pogrąża nas w myśleniu, że z 2020 rokiem jest coś nie tak, to jest fakt, że od kilku tygodni, a może już więcej, nawet nie wiem, że od pewnego czasu jesteśmy zamknięci w domach. Jakby pierwszy entuzjazm z tego, że będziemy mieli więcej wolnego czasu na spędzanie go w sposób aktywny, na nadrobienie zaległości książkowych i na zrobienie wielu różnych rzeczy, czas optymizmu z tym związany już opadł, a pozostało znudzenie, zmęczenie, zdenerwowanie patrzeniem się ciągle na te same twarze, globalna irytacja, niezrozumienie, jeszcze ten zakaz niewchodzenia do lasu jakby przelał szale goryczy, na szczęście został on już zniesiony, natomiast to nie zmienia faktu, że nagromadzenie się tego wszystkiego i włożenie ludzi, nas wszystkich, którzy żyli od zawsze praktycznie pewnym torem, mając pewną rutynę, mając pewną codzienność, w świat, w którym ta codzienność totalnie nie istnieje, spowodowała, że bardzo duża ilość osób nie odnalazła się w tym czasie i trudno się im dziwić. No ale spójrzmy na to globalnie. Otoczeni przeróżną ilością informacji bardziej negatywnych niż pozytywnych, bo negatywne informacje lepiej się klikają. Pogrążeni w wiadomościach, w memach i w opiniach innych ludzi, które czytamy w internecie na temat tego, co się dzieje ostatnimi czasy. I fakt, że jesteśmy w bardzo nieciekawym stanie psychicznym poprzez globalne zamknięcie. Te trzy czynniki, i podejrzewam, że wiele innych, ale ja na tych trzech się skupiłam, one wszystkie spowodowały, że na 2020 rok nie patrzymy zbyt optymistycznie. Także będąc w takiej sytuacji, nie trudno jest nie zadać sobie pytania, co poszło nie tak. I pytania bardziej optymistycznego, czy naprawdę jest tak źle? I myślę, że pierwszą kwestią, która tutaj jakby dominuje patrzenie na 2020 rok w jakiś taki bardzo wymagający sposób, czy taki bardzo przepełniony oczekiwaniami, jest to, że my na starcie 2020 roku weszliśmy w niego z pewnego rodzaju wizją. Nie da się ukryć, że w 2020 rok weszliśmy ze sporą ilością przeróżnych oczekiwań. W końcu tym razem nie zmienił się tylko dzień, miesiąc czy rok, ale również dekada. I nie wiem dlaczego, ale w głowach wielu z nas pojawiło się takie dziwne myślenie, że teraz będzie nowy start i będzie inaczej. I choć w samym myśleniu nie ma nic złego, bo dobrze jest myśleć o tym, że mamy nowy początek, nowe szanse, nowe możliwości, to jednak w myśleniu, że w otoczeniu nagle wszystko się zmieni, a to jest takie bardziej podświadome niż świadome myślenie, I że nagle będzie wszystko pięknie i że nagle wszystko będzie dobrze, no to tak nie działa, bo nagle obudziliśmy się na początku stycznia i okazało się, że poza naszymi oczekiwaniami żyjemy w takiej samej rzeczywistości. I zamiast wielkich zmian wszystko jest tak jak zwykle. I tak właściwie to niewiele się zmieniło, bo ludzkie życie toczy się dalej, a wraz z nim niestety są również choroby, pożary czy wojny. Druga kwestia. Błędy poznawcze. W psychologii istnieje coś takiego jak właśnie pojęcie błędów poznawczych i my tutaj skupimy się na jednym z nich, a mianowicie na efekcie potwierdzenia. Przeczytam Wam tutaj definicję z Wikipedii, bo lubię czytać rzeczy z Wikipedii. Efekt potwierdzenia, czy inaczej mówiąc błąd konfirmacji albo strategia konfirmacyjna. Jest to tendencja do preferowania informacji, które potwierdzają wcześniejsze oczekiwania i hipotezy, niezależnie od tego, czy te informacje są prawdziwe. Powoduje, że ludzie poszukują informacji i zapamiętują je w sposób selektywny, interpretując je w błędny sposób. Efekt ten jest szczególnie silny w przypadku zagadnień wywołujących silne emocje i dotyczących mocno ugruntowanych opinii. Co to oznacza? Otóż moment, w którym wyszliśmy z założenia, że z 2020 rokiem coś jest nie tak, był momentem, w którym zaczęliśmy doszukiwać sobie informacji, które by nam tę tezę w naszej głowie potwierdziły. To był też moment, w którym nasz mózg jakby przejął pewnego rodzaju kontrolę nad przyjmowaniem informacji, jeśli można tak powiedzieć. Co więcej, wszystkie wydarzenia, które ostatnio miały miejsce, które były trudne, dodatkowo nas w tym przekonaniu utwierdzają, jeszcze bardziej pokazując, że ten 2020 rok, szczególnie patrząc przez pryzmat wcześniejszych lat, jest beznadziejny. Mało pozytywna narracja w mediach dodatkowo w tym wszystkim nas utwierdza, a ewentualne dobre informacje w ogóle do nas nie trafiają. I trzecia sprawa. Jakie negatywne wydarzenia pamiętacie z ostatnich lat? A ile z nich wyleciało Wam już z pamięci, bo na przykład nie dotykało Was bezpośrednio, albo były jednym z tysiąca nagłówków w artykułach, które przeczytaliście mimochodem. I czy przez pryzmat tych wszystkich wiadomości, których część nie pamiętacie, a część może gdzieś pojawia się w Waszych głowach, czy przez ich pryzmat, patrząc na poprzednie lata, uważacie, że były one tragiczne? Kto z Was pamięta na przykład aneksję Krymu przez Rosję? Kto z Was w ogóle wie, że od 2015 roku w Jemenie trwa cały czas wojna? Kto pamięta kryzys zadłużenia w Grecji? A kto pamięta o zamachach w Brukseli, w Berlinie czy w Manchesterze? Kto pamięta wszystkie trzęsienia ziemi, które miały miejsce w ostatnich latach? A kto ogromne protesty żółtych kamizelek we Francji? I tak jeszcze bardziej aktualnie, kto w ogóle pamięta pożar katedry Notre Dame, czy może pożar w Brazylii albo w Afryce, który miał miejsce w ostatnim roku? Dotychczasowe wydarzenia, które miały miejsce już w pierwszych miesiącach 2020 roku, zdecydowanie są przytłaczające. Natomiast czy oznacza to, że powinniśmy patrzeć na ten rok jako na jakiś wyjątkowo tragiczny okres naszego życia? Nie wiem. Albo czy w ogóle ten rok zapisze się na kartach historii jako najgorszy rok stulecia? Też nie mam pojęcia. Brak dystansu do niektórych wydarzeń, nadmiar oczekiwań czy błędy poznawcze to są jedne z wielu czynników, które spowodowały, że na ten rok patrzymy w dość specyficzny sposób. Także moi drodzy, dajmy sobie trochę czasu, kilka głębokich wdechów, może trochę odcięcia się od mediów i od informacji, które nie mają bezpośredniego wpływu na nasze aktualne życie, a na które my również nie mamy wpływu. I spróbujmy Spróbujmy żyć lepiej tutaj, gdzie jesteśmy. Być dobrzy dla siebie samych, dla siebie nawzajem, dla gęb, które oglądamy od dawien dawna, ciągle bez przerwy, w kółko i non-stop. Czy może dla pani w sklepie, która mimo koronawirusa cały czas pracuje, czy może dla państwa medyków, którzy z powodu tej ciężkiej sytuacji są narażeni na jeszcze większe niebezpieczeństwo, a którzy mimo to ciągle działają i pomagają nam wszystkim. I w sumie jeszcze jedna kwestia. Żyjemy w czasach, w których te wszystkie wydarzenia, które się teraz wydarzają, są tragiczne, ale gdyby wydarzyły się one kilka, kilkanaście lat wcześniej, to byłoby dużo gorzej. W XXI wieku, drugiej, trzeciej dekadzie XXI wieku, jesteśmy na tym etapie, w którym jesteśmy w stanie wbrew pozorom poradzić sobie z szerzącą się pandemią, w miarę opanować pożary. Także jest wiele rzeczy negatywnych, ale można też na nie spojrzeć z tej pozytywnej strony, bo wyobraźcie sobie taką samą pandemię kilkanaście lat wcześniej, albo takie same pożary, które miały miejsce na terenach Australii ostatnio, czy w zeszłym roku na terenach Afryki, czy Brazylii, czy nawet ostatnio przecież w Parku Narodowym w Polsce. Te pożary teraz już było ciężko opanować, ale się udało, a wyobraźcie sobie, że miałyby one miejsce kilkanaście lat wcześniej. I jakie wtedy mogłyby mieć one negatywne skutki. Takie myślenie niewiele zmieni, ale myślę, że powinniśmy szukać rzeczy, które nastroją nas pozytywnie. A propos pozytywnego myślenia, chciałabym Wam przedstawić moje ukochane awokado, moją dumę. <laughs> I moją radość wielką. W sensie nie sądzę, że ono rosłoby dużo piękniej, gdyby mnie nie było w domu, ponieważ ono w ogóle nie współgra z tym, co robię. Mogę je podlewać, nie podlewać, zapomnieć. Ono i tak rośnie jak chce. No, ale moi drodzy, z tym moim pięknym awokado, ups, coś tutaj mi skrzypi. Z tym moim pięknym awokado chciałabym Was zaprosić do szukania w codzienności małych, pozytywnych rzeczy. Bo jakby nie patrzeć, za kilka, kilkanaście lat, może licząc epidemii koronawirusa, którą będziemy wspominać i wypominać naszym dzieciom, że my w tym czasie zbawialiśmy świat, siedząc w domu, czy walcząc o papier toaletowy. Jakby poza tym wszystkim my będziemy pamiętali ten czas głównie przez pryzmat naszych emocji. Przez pryzmat tego, jak na niego spojrzymy, przez pryzmat naszych relacji z bliskimi. No, także zadbajmy o to. A ja Wam życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo pozytywizmu, dużo uśmiechu. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania mojego kanału, whatever. Zapraszam też na Instagrama, na Facebooka. No i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć! Mówiłam za szybko i nie umiem machać lewą ręką. Ale dałam radę.